Ostatnio w Barcelonie dzieje się tyle, że tym całym zamieszaniem można by obdzielić kilka klubów. Zaczęło się od filmiku z Messim i Griezmannem, który wyglądał trochę tak. Weź, przejdź, mecz zasłaniasz.
Amigo. Jak tam? Dobrze gramy, nie?
Ktoś coś mówił? Nie, to tylko Suarezowi coś zgrzytnęło między zębami, już myślałem, że... Według niektórych mediów Argentyńczyk nie do końca dogaduje się z Francuzem, bo wolał Neymara, a sprowadzili mu Griezmanna. Jak się jednak okazuje, marzenia Leo o ponownym zagraniu z Brazylijczykiem mogą się spełnić. I to bardzo szybko. Dzisiejszy, czyli środowy Sport donosi o sporych transferowych przetasowaniach w obozie Valverde. Według hiszpańskich dziennikarzy temat powrotu Neymara na Camp Nou wcale się nie skończył, a wręcz odżył na nowo. Kluczem do tego wielkiego transferu ma być Ivan Rakitic. To właśnie Chorwat miałby zostać włączony w całą transakcję. Dobra, powolutku, żeby to ogarnąć. Teraz Barcelona wypożyczyłaby Neymara z P S G, ale w umowie między klubami zostałaby zawarta opcja obowiązkowego zakupu. Czyli po sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia Blaugrana pozyskuje Brazylijczyka i nie ma absolutnie żadnego gadania. Natomiast Rakitic automatycznie, teraz, jeszcze latem, wędruje w drugą stronę, czyli do Paryża. I kasa za Chorwata zostaje odliczona od transferu Neymara po sezonie. Mówi się nawet o pięćdziesięciu do sześćdziesięciu milionach euro. No, zawsze to trochę mniej, a wiadomo, że P S G nie puści Neymara za frytki. Tylko czy Chorwat na to pójdzie? Zobaczymy. W każdym razie Neymar już podobno przebiera nogami i nie może się doczekać, kiedy opuści stolicę Francji. I jakby tego było mało, to całą sytuację podgrzał jeszcze Pique, który na konferencji prasowej w Miami został zapytany o powrót Brazylijczyka. Oczywiście, że z nim rozmawiamy. Nie jest jednak właściwe, żebym mówił o naszych rozmowach. To on jest tym, który powinien zabrać głos. Nie mogę powiedzieć więcej. Neymar to świetny piłkarz, który zna szatnię, miasto i klub. Jestem pewien, że w klubie jest wiele osób, które byłyby zadowolone z jego występów. Jego powrót to jednak bardzo skomplikowana operacja. Na chwilę obecną jest zawodnikiem P S G, a my mamy wspaniały skład, który stać na walkę o wszystkie trofea. Przecież znacie moją relację z Neymarem. Byłbym zachwycony, gdyby tutaj wrócił. On nadal jest jednak w P S G i moje zdanie nic tutaj nie zmienia. Skoro Pique, czyli bardzo ważna osoba w klubie z Camp Nou, w taki otwarty i pełen nadziei sposób mówi o powrocie Brazylijczyka, no to coś jest grubo na rzeczy. Chociaż już kiedyś twierdził, że Neymar zostanie w Barcelonie i wiemy, jak to się skończyło.
Ja jeszcze tylko dodam, że słowa Pique zacytowało oficjalne konto Barsy na Twitterze. Mówcie co chcecie, ale coś tu się kroi. Ale poczekajcie, bo to nie wszystko. Jeden Brazylijczyk może przyjść, a drugi odejść. Mam na myśli oczywiście Coutinho. W Barcelonie robią co mogą, żeby się go pozbyć i wygląda na to, że w tej chwili najbliżej mu do powrotu do Premier League. W grę wchodzą dwa kluby. Tottenham oraz Manchester United. Koguty uzależniają pozyskanie Coutinho od transferu Eriksena. Jeśli Duńczyk zostanie czerwonym diabłem, to wtedy Pochettino i spółka wypożyczają Coutinho, a po sezonie wykupują go z Barcelony. Jeśli jednak Eriksen nie trafi na Old Trafford, to wtedy Manchester United zdecyduje się sięgnąć po gracza Barsy. Od tego wszystkiego może się zakręcić w głowie, wiem. W końcu zbliża się deadline day i w Premier League zaczyna się świrowanie. Drodzy widzowie, proponuję wam coś takiego. Skoczcie do sklepu po popcorn albo jakieś dobre chipsy, pobierzcie apkę Fangola i czekajcie, bo coś czuję, że jeszcze tego lata będzie gorąco. Michał, ale jako kibic Realu Madryt powiedz mi, co myślisz o całym tym cyrku związanym z powrotem Neymara na Camp Nou?
Moim zdaniem to są zwykłe jaja.